Moi drodzy, moi kochani, jak wiecie, mówiłem wam o tym parę dni temu na Languście, teraz jest taki okres lekko, że tak powiem, urlopowy, w sensie są takie zwyczajowe serie stałe, bez żadnych nadzwyczajnych, ale właśnie w związku z tym, kochani, chcielibyśmy wam przypomnieć taką serię, która była kiedyś lata temu puszczana i nagrana przeze mnie na portal dominikanie kropka p l. Gdzieś tam trochę zniknęła już w odmętach internetu, a bardzo chciałbym, żeby ona była również na Languście, bo to jest, uważam, ważna i potrzebna seria. Seria pod tytułem Nieszczęśni. Możliwe, że ktoś z was tę serię, w sensie część z was widziała, ale też wiem, że pewnie doszło wielu nowych widzów tam po latach i możliwe, że już na tą serię w ogóle nie trafiliście, dlatego ona będzie na Languście. Kochani, seria Nieszczęśni to jest seria o ludzkich nieszczęściach, czyli o tym, co robić, jak sobie radzić z sytuacjami, kiedy nam się wali życie, kiedy się różne rzeczy rozsypują, jak sobie radzić z cierpieniem, z różnego rodzaju trudnościami. Rozpisana na kilka odcinków, jakby pokazując różne aspekty podejścia do takich sytuacji. Będziemy ją, kochani, puszczać teraz też najbliższe dni, codziennie popołudniami. Gdyby ktoś nie widział, albo gdyby ktoś chciał sobie odświeżyć tę serię, to was serdecznie zapraszam. Nie dziwcie się, że taka seria się pojawiła, bo wiem, że część z was pomyśli, to już kiedyś było, tylko że było właśnie na innym kanale, a chciałbym, żeby ta, ta moja seria na Languście również się zjawiła. Jak znajdziecie trochę czasu i będzie wam to do czegoś potrzebne, to posłuchajcie. Tyle chyba w tym krótkim wprowadzeniu. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Miejcie się proszę bardzo dobrze. Z Bogiem, pa pa!